Witam serdecznie Państwa. Dzisiaj w Wielkim Tygodniu chciałam pokazać skarby działu etnografii, które odnoszą się do wydarzeń stricte religijnych, ale i nie tylko. Bo oprócz dewocjonali przygotowałam tutaj obiekty nawiązujące do tradycji właśnie wiosennych, wielkanocnych. Ale może zacznijmy o, od przedmiotów kultu religijnego, które zawsze znaj- znajdowały się w domach naszych bab, dziadków, st- starek. I muzeum ma to do siebie, że te, te przedmioty po prostu gromadzimy, opiekuje, opiekujemy się. Na pewno w większości pamiętamy, że na początku dwudziestego wieku żadna paradna izba w śląskim domu nie mogła się obejść, obejść bez wertika. I na takim wertiku ustawiano figurki. To były figurki biskuitowe, które właśnie nawiązywały do męki pańskiej. Jest to jedna ze scen Drogi Krzyżowej. Bardzo ulubiona upadek, upadek Chrystusa pod krzyżem. To jest troszeczkę taka, bym powiedziała, cukierkowa, bo ten Chrystus w przepięknej takiej niebieskawej szacie. Korona cierniowa też tutaj wydaje się właściwie, że jest wiankiem, ale właśnie ta plastyka ludowa tym się charakteryzowała, że nie przedstawiano tego tak ostro, nie, nie, na wertiku, bo to nie stało tylko w Wielkim Tygodniu, ale to było cały rok i nawiązywano do tego, ale bez takich drastycznych scen. Zresztą to możemy na pewno pamiętamy z ilustracji, z oleodruków, jakie wisiały na przykład w, w, w mieszkaniu naszej, naszej babci. Inaczej sprawa się ma z Chrystusem Frasobliwym. Bardzo znana y, rzeźba w całej Polsce. Na Śląsku w dziewiętnastym wieku kapliczki przydrożne były właśnie wyposażane w postać Chrystusa Frasobliwego. Dzisiaj mało kto o tym wie, ale Chrystus Frasobliwy to jest Chrystus oczekujący na przybicie do krzyża. Na górze Kalwarii już jest po całej drodze, jest moment, kiedy on siada. No też znając opis Ewangelii i widząc tutaj tą postać, no też nie do końca sobie tak wyobrażamy. Ale sztuka ludowa charakteryzuje się tym, że można dowolnie, dowolnie interpretuje. Bo pamiętajmy, że to jest zmysł artysty, jego dłuto, jego nożyk i on tutaj przedstawia swoją wersję. Obowiązkowym Przedmiotem, jaki znajdował się w zasadzie w każdym domu, to był krzyżyk zestawu kolędowego, raz w roku używany, też mógł być usta-, ustawiany na wertiku, ewentualnie gdzieś przechodzić. Często nie zwracamy uwagi, ale na odwrocie widzimy przeróżnego rodzaju symbole męki pańskiej. A jak się okazuje, teologi-, teologowie naliczyli ich aż czterdzieści. Tutaj mamy koronę cierniową, drabinę, włócznie, zegar czy słup, do którego był Chrystus przywiązany w, podczas biczowania. I tego typu zestawy kolędowe, sobie tak to nazywam, zawsze były w śląskich domach i w momencie na przykład, kiedy większość ludzi umierała w domu, no, następował moment konania, oprócz gromnicy taki krzyżyk towarzyszył umierającemu. I pomniejsze oleodruki, które można było spotkać na przykład w, gdzieś w kuchni zawieszone, głowa Chrystusa w koronie, w koronie cierniowej. Nasi przodkowie uwielbiała, uwielbiali tego typu przedmiotami otaczać, przystrajać, a jednocześnie akcentować wnętrze, wnętrze swojego domu właśnie, właśnie w ten sposób. No i ostatni z takich z większych eksponatów przygotowanych to rzeźba pana Jerzego Liska, która przedstawia Śmigus Dyngus. Pan Jerzy Lisek, twórca, rzeźbiarz, całe życie związany z Tarnowskimi Górami, który wiele takich scen, przed, wiele rzeźb przedstawia. Ta jest wyjątkowa. Dużo się tutaj na niej dzieje, jest bardzo, bardzo dynamiczna. Tutaj artysta przekazał ten obraz rewelacyjnie. Widzimy tradycję danego poniedziałku w sposób i, i idealnie przedstawiony. Proszę Państwa, przedmiotem, który zniknął z naszych domów, jest krope, kropielniczka, tak zwana e, przedmiot, który służył do żegnania. Przed wyjściem z domu należało włożyć palec, zrobić znak krzyża i w domyśle prosić o szczęśliwy powrót do tego domu. Ja jeszcze ze swojego wczesnego dzieciństwa pamiętam, że u babci, u cioci te kropielniczki wisiały i tu mamy też przepiękną scenę Chrystus niosący krzyż. Różne były kropielniczki, ale ta, ta jest, no idealnie właśnie wpisuje się w ten czas, w którym teraz się znajdujemy. No i taki przedmiot zupełnie z innej kate-, kategorii. W Wielki Czwartek, kiedy w kościołach były zawiązywane dzwony, absolutnie już rozpoczynało się sedno Triduum Paschalnego. Nie można było używać organów, nie można było u-, używać dzwonów. Wtedy pojawiały się Klekotki. Bardzo ciekawy przedmiot. Chłopcy, przeważnie ministranci, którzy służyli do mszy, do, do obrzędów wielkanocnych, potem zabierali te klekotki i wieczorami, zwłaszcza Wielką Środę, Wielki Czwartek, chodziły od domu, chodzili od domu do domu, klekocąc głośno mówili, że przeganiają Judasza. Bardzo ciekawy obrzęd z Judaszem, wiele właśnie takich ludowych, folklorystycznych zwyczajów jeszcze do połowy dwudziestego wieku zachowało się na Górnym Śląsku. Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę miłych, spokojnych świąt i wszystko naprawdę będzie dobrze.